Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w poniedziałek dwunastego tygodnia zwykłego na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I dziś w Ewangelii według świętego Mateusza czytamy fragment, w którym to Pan Jezus mówi do nas: nie sądźcie, abyście nie byli osądzeni, bo takim sądem, jak wy sądzicie, i was osądzą. I mówi dalej do nas: nie szukajmy źdźbła w oku swojego brata, ale starajmy się dostrzec belkę we własnym oku. Kochani, jeśli byśmy chcieli zobrazować dzisiejszą Ewangelię, to najłatwiej byłoby powiedzieć, nie musimy robić rachunku sumienia za drugiego brata, za drugą siostrę, ale zróbmy rachunek sumienia własny. Spójrzmy na swoje własne życie. Spójrzmy na to, co w naszym życiu jest nie najlepsze. Bo my często, robiąc rachunek sumienia za drugiego człowieka, osądzając go, widząc właśnie źdźbło w jego oku, nie dostrzegamy swoich wad. Chcemy te wady jakoś ukryć. Spotkałem się nawet z opinią, że no często osądzamy drugiego człowieka, robiąc gorsze rzeczy, ale właśnie chcemy te rzeczy ukryć, aby inni nie dostrzegali i aby widzieli te e, złe rzeczy u drugiego człowieka, a nie u nas. Nie bądźmy sędziami, bo sędzią jest tylko miłosierny Bóg, który każdego z nas będzie w przyszłości sądził za nasze czyny. Nie za to, jak ocenialiśmy drugiego człowieka, nie za to, jak mówiliśmy o drugim człowieku, ale o tym, jak my sami żyliśmy. Zatem, kochani, szukajmy najpierw u siebie wad, zmieniajmy swoje życie, róbmy rachunek sumienia w swoim życiu, po to, aby później nieść radość drugiemu człowiekowi, nieść dobre słowo drugiemu człowiekowi, nieść Ewangelię Chrystusa na krańce świata. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego poniedziałku z Panem Bogiem.